Hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku Portala. Yy, pamiętacie, że skończyliśmy w takim to tutaj oto... Nie wiem, jak to nazwać. Pomieszczeniu za, po, za pomieszczeniami testowymi. Tutaj od razu widzimy, że przechodzimy tam. Hop. Yy, a teraz... Aha. Tam? Nie. Nie tam. A, tutaj. Nie zauważyłem. Czy tędy naprawdę? What the hell? The hell? Um. Please. What the hell? A, tam coś jest. Y, Okej. Okay. Through. Idziemy chyba tam. Najwyraźniej. Aha, i dobra, i teraz mamy zrobić coś takiego. W ogóle tam była podpowiedź, zauważyłem. Hop. Jest, dobra.
What are you doing?
E, idę.
Haven't escaped, you know. You're not even going the right way.
Dikekizelaj, dikekizelaj.
Is anyone there?
Tak, ja. Ło, mam tam wejść? O, ja lecę! Lecimy! Wow. Ja chcę tam. The hell is going on? Um, o. Wow.
Okay, the test is over now. You win. Go back to the recovery annex for your cake.
Cake?
It was a fun test, and we're all <laughs> impressed at how much you won. The test is over. Come back.
Nie, czuję, że to nie jest koniec. Musi być jeszcze walka z GLaDOS. Chwilę. Tędy. Tędy pewnie, tak? Podejrzewam, że tak.
Somebody cut the cake. I told them to wait for you, but they cut it anyway. There is still some left, though, if you hurry back.
Tutaj. Gdzie jeszcze? Nie widzę. A, tu chyba. Go, go, Power Rangers! Co my tu mamy? To przyciska się do końca, tak? Nie. O, wow. Jakie śmieszne. I like it, I like it. Wow, jak to w ogóle wygląda od spodu. Fajnie. E, chyba przechodzimy... Tam? Chyba tam. Wow. To może mocno ścisnąć. No, chyba wiem, o co chodzi. Hmm.
Muszę się udać tędy. Tak. <laughs> Działa. Go, go, Power Rangers. No! Co się dzieje? Wow, to było mocne. Idziemy, idziemy szybko, szybko. Jest, przeszliśmy. Co my tu mamy? A, i musimy wrócić. Okej. Seems okay for me. Ale już przejdę się tędy, jeżeli mi pozwolą te tłoki. Dzięki. Yy, tak? Chyba tak. Yy, nie o to mi chodziło. Tutaj. Wow, wow, co się dzieje? Aha. O, i tu kostki lecą, patrzcie. Mignęło, o, widzicie? Yy, tak, tak. Nie, nie, co się dzieje? Nie. Eee, myślę, że nie ogarniam coś. Najwyraźniej. A jak tam postawię, da się? Nie da się. Tutaj jestem tępy. Mm, tutaj. Jest. Wczytywanie. O. Dobra, idziemy dalej.
You're not even going the right way. Where do you think you're going?
Kłamiesz.
Because I don't think you're going where you think you're going.
Ech, tak.
Hello?
Halo. Możemy tutaj wejść? Aha, to, to, to się rozpada. Yy, wejdę jeszcze tam. Co my tu mamy? Aha, takie, takie sobie pomieszczenie. Możemy? Nie, nie możemy. Jak ja to mam zrobić teraz? Yy... Rozkminimy na, najpierw. Da się tutaj coś? Nie. Oby mnie nie ścisnęło. Mam nadzieję, że to tak się robi, bo coś nie sądzę. Chyba nie. <laughs> A, spadłem. Wszystko się rozpadło. Tylko niech mnie nie zgniecie nic. Dobra, co, co tam się da? Nie da się. Wejdę tu. I to może mnie zgnieść. To było proste. Nawet zbyt proste. Tutaj nic, tutaj są te ryry do kostek.
Didn't we have some fun, though? Remember when the platform was Sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, no way. And that was all. We pretended we were going to murder you. That was great.
Nie, nie było. To było okropne.
Is anyone there?
Nie. <gasps> Nie zgnieć mnie. A, gniecie. Auć. Auć, auć, auć. Eee, aha, i później musimy się tam udać. No dobra, przynajmniej mamy ogarnięte już. Eee,
Remember when the platform was sliding into the fire pit and I said goodbye, and you were like, That was all.
tam, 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 tam wolę.
We pretended we were going to murder you.
Wow, jaki fajny efekt w ogóle. Wchodzimy. Tylko proszę, niech to zadziała. Zadziałasz? Ło! Co się stało? A, dobrze. To jest proste. Tak. A, ha, ha, ha. Wiem. Czyli to nie tak. To jaki mamy portal tutaj, taki. Wow. Rozumiem. Tu. Ja chcę już wymierzyć, żeby się później nie bawić. Coś chyba nie zadziałało. Nie! Kurde! Działaj! Nie! I wszystko od początku mam robić, naprawdę. Skambagi. Dobra, jest. Tam w sumie góry damy. Hop. Eee. Aha, nie. Jest, udało się. Nie! Jezu, jak ja tępy jestem. A! Dobra, teraz już nie popełnię tego błędu i tam nie pójdę. O, jakie szybkie.
You really shouldn't be here.
Całą tą...
This isn't safe for you.
Trudno!
It's not too late for you to turn back.
Chcę się stąd wydostać.
I'm not angry. Just go back to the testing area.
Nie wrócę tam. Tam jest okropnie i nie lubię tamtego miejsca. Co ja mam teraz zarobić, tak by the way? Tam? Over here. Eee, co ja mam? Jo, jakie tłoki w ogóle.
Nie. Mm. Aha, już jest. A, i tam jest. Nie da się. Mm. Udało się? Nie. Co się stało? Wow, wcisnęło mnie. Idziemy, idziemy szybko, szybko. Jest! Tak, udało się. Eee, co teraz? Co tu mamy? Tutaj. Wow, na pewno tu? Tutaj, na pewno. Chociaż, a tam nie, tam nie. A! Nie słychać GLaDOS.
You should have turned left before.
W lewo!
Funny, actually, when you think about it.
<laughs> Nie.
I will remember this and laugh, and laugh, and laugh. Oh boy. Well, you may as well come on back.
Nie wrócę. Żartujesz sobie. I gdzie mam teraz wejść? Bo nie wiem. Eee, to chyba nie tam. O wow. Szybko, szybko. Wow, udało mi się nawet bez głębszego myślenia. Może, może jednak. <laughs> Tutaj coś? Nie, nic. Wskakujemy. Wczytywanie, tajemnicze wczytywanie. Powoli się robi ciekawie. A co my tutaj mamy? Komputery. Help. Water. Kurde. Aperture Science, najlepsze. Najlepsze po prostu, tak. Kosi ludzi. Że tak się wyrażę. Co my tu dalej mamy? Wow. Nie! Co się stało? Eee... <gasps> Wow! Co się dzieje? Aha. A, i tak po kolei będę musiał robić. Gdzie się najpierw otworzą? Muszę mieć już przygotowany. Tu. Nie ma! <gasps> Nie! Nie dostaniesz mnie w swoje łapy. Nie ma! A, teraz tam!
A dlaczego tak? Dziwnie.
I
<gasps> Nie! A masz!
That was shame.
Masz. Dobrze, udało się.
I don't blame you.
I don't blame you. Dzięki. Teraz... Gdzie? Tu nie, bo tu światło jest jakieś. Tam też nie. To podejrzewam, że tu, bo tu... Tak. Eee... Tam. O, jest. Jest jedno.
You're not a good person. You know that, right?
Wiem.
Good people don't end up here.
Haha.
Hear me?
Tak, słyszę cię. Jestem dobrym człowiekiem, uwierz mi. Ciebie weźmiemy tu. Żebyś mi nic nie zrobiła, ty wieżyczko. Skadrze. O, przestało działać? Nie, dalej miga. Tam. Tam. Dobrze myślałem, jestem dobry. Albo i nie. Zależy, jak na to patrzeć. O Boże, o Boże. Teraz... Tu podejrzewam. Ta. Wieżyczki. Skoczę tam? Doskoczę? Doskoczę. Szczęśliwie. Tutaj mamy coś. Załatwię cię.
Please put me down.
Nie odłożę cię, bo jesteś zła.
Don't hit me.
A masz.
I don't hate you.
Eee. Over here. Co tam takiego jest? Aha. A tutaj co? Znowu jakiś sekret. Help, Boże. Schiza, schiza. Can I help you? <laughs> The cake is a lie. Lie, the cake is a lie. Boże. She's watching you. <laughs> GLaDOS. GLaDOS. E everywhere. Dobra, over there. Over here. A. E, tak? Czy to?
A, chyba wiem. Nie, co się dzieje? Zacząłem się. Mm. A, zły portal. Jestem geniusze. Aha, udało się. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Tu już mamy jakiś...
It is your fault. It didn't have to be like this.
Super. Co my tu mamy?
I'm not kidding now. Turn back or I will kill you.
Nie. Nie wrócę.
I'm going to kill you. And all the cake is gone. You don't even care, do you?
The cake is a lie!
This is your last chance.
Nie. Będziesz miał za swoje. Co my tu mamy? E, co to jest? Tak. Udało się. To było proste. Za proste. Jeszcze coś chcecie dodać? Kolejny jakiś dziwny pokój. Czy... Over here. Czy ja mam to wyrwać? Czy ja mogę to wyrwać, żeby to tam strzelić? Siema. Kurczę, ja to mam... A, wiem. Dobra, wiem. Wow. Wow, co się stało? Nawet nie wiem. Nie, to nie o to chodzi. Chyba. Tutaj mamy jakąś dziurę. No nie no, jakoś muszę rozwalić tą ścianę. A, takie rzeczy. Chodź tu. Masz za swoje. Idziemy, dobra. Już myślałem, że... Da się? Mm, chwilę. E, e, chcę trafić. Nie da się nic? Eee, over here. Czy ja też tutaj mam coś?
Um, nie wiem. Over here, okej, to rozumiem. Eee, nie. Chodź tu. Bo chodzi teraz o tą całą maszynkę. Ale ja tu nie widzę jakiejś możliwości, żeby tam wycelować. Bo tam też się nie da. Głupie! <laughs> Tak. Może tu? No nie. Bo tu teraz chodzi o tą całą maszynkę do rakiet. A czy tam się, czy tam się da w ogóle w ogóle coś zrobić? Nie mogę tam wskoczyć. Wow. No nie da się chyba. Chodź tu. <gasps> Zepsułem. Tak myślę przynajmniej. O Boziu, o Boziu, o Boziu. To będzie długie. Dlaczego ja nie ogarniam, jak to zrobić? Cześć. Przecież to, to powinno być proste. I jest pewnie, tylko... No ale naprawdę? To już chyba raczej nie, nie chodzi o to. Wow. Nie wiem, nie wiem. Bo tam... No nie da się. Fuck. Bo jakbym da, jakby się dało, to by mi wyświetliło, że się da.
Wow, na takim prostym momencie pewnie utknąłem. Pewnie teraz strzelacie w facepalmy. Takie soczyste, że... Ech. Nie no. To o to chodzi? Nie wiem. No nie, nie da się. Tutaj też się nie da dać. Fuck you, no! Jejku. Czy ja tu mam coś wziąć? Czy ja tu mam coś... Jestem tępy. Aha. Dobra. Chyba wiem. Musiałem poświęcić kilka minut, żeby to rozkminić. Naprawdę? Oby to zadziałało. No nie zadziałało. Nie działa. Znaczy to, to, to raczej o to chodzi, ale... Raczej. No, najwyraźniej tak. Bo to jedyna możliwość jest. Nie da się. Wow. A może tam z przodu? Oby to o to chodziło. Bo już nie chce mi się siedzieć w tym jednym miejscu. Wszystko chodzi o rakiety tutaj. Tak? Jest! Udało się, a ja tyle myślałem nad tym. Jeju, jestem tępy. Muszę wam powiedzieć, że to prawda. <laughs> Potwierdza się, że jestem tępy. Idziemy tym szybem wentylacyjnym. Ym, mogę tu? Mogę. A mogę tam? Mogę. Trafiłem. Idziemy się transportować. Jeju, powiem wam, będziecie znudzeni najwyraźniej, skoro tyle to trwało. A ja w tym odcinku chciałem dojść do pokoju przed GLaDOS i nie wiem, czy mi się to uda. Wczytywanie. Więcej jeszcze, więcej.
Co się dzieje? Mm, jest, działa. Coś się działo złego. Party! Eee, tu. Ja, po, ja chodzę po tej mazi? Tak? To... To co? Tu? Wow, nie! Wow, nie. Naprawdę?
Malfunctioning.
Ała, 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 ała.
Shutting down.
Mam cię. Kolejny. Jest ta asasyna. Masz. Teraz tam? Nie, tu już byłem. Tam. Mam cię.
Activate. Uh-oh.
Nie ma activate, nie ma.
Critical error. Still searching.
Mam cię.
Don't test error. I don't blame you. There you are.
Jestem. To prawda.
Functioning.
Auć.
No hard feelings.
Przebrzydłe robociki.
Hello.
Chociaż są słodkie.
Who are you?
Nie odłożę cię.
Test error.
O wow, <laughs> fajnie. Teraz jeszcze tam. No i się udało. Teraz podejrzewam, że muszę zrobić tak. Wow! Dobra, to o to chodzi. Fuck you too. Ha! Udało się! A, nie. Co się stało? No nie, co się... <laughs> Jest, dobrze, dobrze. Wieżyczki. Co się... Haha, haha, tępe jesteście, tępe.
Hard feelings.
Jednak. Ja? Ja jestem magik. <laughs> Tak, to źle zabrzmiało. <laughs> Eee, I co, ja mam teraz wyskoczyć, tak?
Fu! Jest! Uff, już myślałem, że nie, nie, nie doskoczę. Powoli czuję się dobrze z tymi portalami. Się kończy gra. Mam nadzieję, że ten, wyjdzie, że ten odcinek nie wyjdzie jakiś przydługi. I... Dobra, wolę teraz zatrzymać odcinek. Znaczy zatrzymać nagrywanie, bo coś czuję, że jesteśmy przy końcu gry. A to są drzwi do GLaDOS. Więc tak, yy, jeżeli wam się podobało, a pewnie mogło się podobać, czemu nie, to łapka w górę to mnie motywuje dal- do dalszej pracy i jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to subskrypcja. I w przyszłym odcinku walka z GLaDOS, hehehe. Ja się z wami żegnam. Cześć!